The Voice Senior to program, w którym poznajemy muzykalne osoby po 60 roku życia. Ich historie o miłości do muzyki i spełnianiu marzeń bez względu na wiek przeplątają się z życiowymi opowieściami. Jednym z uczestników, których zobaczyliśmy w show, jest 73-letni Władysław Jarecki. Podczas rozmowy z prowadzącą show Martą Manowską, uczestnik podzielił się swoją wstrząsającą historią. W jednym z odcinków The Voice Senior, czyli hitu TVP2, który ogląda już ponad 4 miliony widzów, poznaliśmy Władysława Jareckiego. Życie od początku go nie oszczędzało. Miałem 3 miesiące, kiedy zostałem oddany do domu dziecka. Zawsze odczuwałem potrzebę przebywania w pomieszczeniach, gdzie były instrumenty. Muzyka zawsze mnie intrygowała, rozpoczął swoją historię pan Władysław, który przyznał, że to właśnie w sierocińcu narodziła się miłość do muzyki. Przez wiele lat poszukiwań własnego miejsca pan Władysław niejednokrotnie wpadał w tarapaty. Powodem często była muzyka. Przez muzykę przeżyłem niejedną tragedię. Mając 18 lat ukradłem gitarę z Domu Kultury. Kradzież nie była spowodowana chciwością. Nie stać mnie było, wyznał 73-letni kominiarz. To nie koniec. Charyzmatyczny i wesoły senior postanowił zgłosić się do programu The Voice Senior, ponieważ uważa, że to ostatnia szansa, aby mogła go usłyszeć cała Polska. Być może chciałby, aby usłyszeli go przede wszystkim jego bliscy, z którymi nie ma kontaktu od kilkudziesięciu lat. Przeszedłem obok tego, co w życiu jest najpiękniejsze, rodzina. Nie zaznałem miłości z rodziny i tego nie potrafiłem dać. Miałem wszystko, co jest najpiękniejsze, najwspanialsze. Tu przegrałem życie. Wyszedłem po gazetę i już mnie nie ma 20 lat. Ale nie umiałem tego docenić. Wyznał przez łzy Władysław Jarecki. Czy dzięki programowi TVP2 mężczyzna spotka się z rodziną? W The Voice Senior zaśpiewał utwór Don't Close Your Eyes Kate Hitleya. Emocjonalny występ spodobał się Markowi Piekarczykowi i Andrzejowi Piasecznemu, którzy odwrócili swoje fotele podczas przesłuchań w ciemno. Ostatecznie pan Władek wybrał drużynę Marka.